Dobry. Jest tu kto? Jakiś zając. Psy szczekają, chyba mnie nie lubią już. Kurwa, tu jest. Jebać żuli. Panie, jak przyjdzie tajfun, to wytrzymią te okna.
Nie wiem. Może i nie wytrzyma.
Aha.
Dlatego, dlatego ja powiedziałam, ja jej daję, kurwa, jak ona by przyszła tydzień mieszkania. I chciałabym to widzieć, jak ona by to przeżyła. Jeszcze teraz potem jak y, włączają ogrzewanie w ogóle zakręca.
Dobry.
Jezus Maria, zaś mi te hop.
Nie pan. To nie je pani, o nie diabeł. Je.
No ale pan zaś tego wujka szuka.
Co? Nie.
Nie była w sklepie.
Ja pani, dobra.
Tak to wygląda.
Tak to jest.
Tak to jest.
No.
To jest jed, jeden syf, nic więcej. Dlatego ja gotowo, ja przychodzę do domu, nawet mi się nie chce tu wracać. Już powiedziałam, idę do syna na razie spać przez jakiś okres czasu. Chociaż on też sam troszeczkę ślisku, bo tam jeszcze wnuczek się, prawnuczka się urodził, urodziła, yy, wnuczek mieszkał. No ale ja się w jednym pokoju z, ze wszystkimi tam zmieszczę, jak umiem w tym syfie tu mieszkać, no to no przynajmniej nic mnie nie będzie żarło.
Ja.
No. Jest ciekawe, kto mi zapłaci za te moje nocki nieprzespane. Jak ja płaci na ode mnie pieniądze. Oni jeszcze powinni za to dopłacić.
Za to tu, nie?
Oczywiście, bo ja siedzę, siedzę całe nocy. Dobra, stać mnie na ten telewizor, żeby go zapłacić. Jeszcze Bogu dzięki, że to mógł. Jeżeli nie to, to ja bym wpadła tu.
Właśnie tutaj.
A rano to ja wstaję z oczami na świeczki jeszcze, jak mu coś załatwiać, to mi się wszystkiego odechciewa.
No, a ja o czwartej muszę wstać, żeby jechać do lasu. To stary do mnie: Jurek, coś no i mamy. Bez czego? Z niewyspania? Ja tylko
Mm.
Jurek, chodź no.
i, i idę do pracy, to się czepię, żeby tego królestwa nie...
Jurek, wróć na chwilę.
Co?
Jak niech pan wejdzie, chce pan?
Byłem, byłem. Byłem, no byłem.
Był pan, łazienka pan zobaczył, jak w jakim jest stanie.
Mm.
Przecież moja synowa, jak wczoraj była w łazience, to zamknij się, powiedziała oficjalnie, ona by tam nawet nie weszła.
Nie krzycz!
To jest wstyd w ogóle kogoś wpuścić.
Mm.
I ja tu co, nie zapraszać gości, to co, jestem samotnik?
<laughs>
To bez kraty założę na drzwi.
Kurwa.
No, a nie, bo mnie pluskwy zeszą.
Jak pan widzi, no.
Trzeba przyjść tutaj i zrobić porządek.
Jana, idź, idź, idź. Ale powiedz mi pan teraz, wytłumacz mi pan, w jakim sensie pan chce ten porządek tutaj zrobić.
No, trzeba was wszystkich w, te, wysiedlić w jedno miejsce, zrobić remont i przywieźć.
Tak?
No.
Dobrze. A gdzie nas chcecie wysiedlić?
Na Paniówki. Tam jest ho- hotel wyremontowany fajny.
To nas zawiezą i przywiezą, tylko że jest taka rzecz.
Ja.
My moje psy.
A to wszędzie, to wszystko bierzecie, tam jest wszystko.
Aha. To ja bym się wcale nie pogniewała na to.
No.
My staramy się walczyć.
Ja chciałam
O, widzi pan.
No nie, no ja widzę, wy macie czysto tu zadbane wszystko, no.
pomalować, ale po co?
Widzi pan.
No, o, no ja wiem, no.
Stara, staram się jak mógł, no.
Cały czas, cały czas to używam, no przecież. Ja,
No ja wiem, no.
Ja w ciągu miesiąca wydaję dwieście złotych na to.
wie pan, ile już na to udaję?
Ja wiem, no.
No. A zarabiam pięćdziesiąt.
Co dwa dni.
Gdzie takie są zarobki, panie?
Ja po śmietnikach chodzę.
Aha.
No.
Tam są takie... A umowa jest?
Umowa na
Zbieram puszki, o, widzi pan.
A myślałem, że pan w tym robi, w tej firmie.
Nie. A to jakby zrobił w firmie, to tam są zarobki jak cholera.
Aha.
No.
Ja?
Życie, no.
No.
Ja nie wiem, pani.
No.
Jakbym wolała w tej firmie robić, nawet pan by się z robotą zamienił, jakby pan wiedział, ile to zarobia.
A teraz praktycznie rzecz biorąc, znalazłem tutaj pracę dorywczą na lesie.
No.
No, o, <laughs> no.
O, zaatakowała mnie.
Na lesie. Na lesie.
Ale nie gadaj, że u was nie ma.
No są, no są, ale ja się psikam swoim preparatem i ja...
W waszej klatce, no. A ja też, ja też, wie pan, słuchaj, chcąc teraz, nie chcąc, ja bym się musiała sama siebie popsikać i dopiero iść spać.
No.
Dawaj, ja cię popsikam.
No, dziękuję.
<laughs>
Ja ci mogę dać preparat na, na lodówce są.
Nie. Tam u nas w drugiej klasie też są, w tej pierwszej raczej, nie?
Ja.
Też są.
A pani tam mieszka?
Ja w tej pierwszej.
Aha.
No to też są, pokazują się już teraz od czasu do czasu, ale mam ten preparat.
Ja, bo mi babka tam gadała, że tam są. To lecę, dziewuchy.
Ja, na razie.
Zjeżdżają się jakieś męty. Widzę, widzę. Do widzenia. I...
Do pierwszej lepszej restauracji i stać nas było na to i jeszcze po pięćdziesiąt gram wódki mogliśmy wypić, prawda?
Ale teraz mamy za to wolność, a nie wolność to wszystko.
Ja, ja jestem
Polacy przecież podobno kochają wolność, no.
Proszę pana, wolność bez pieniędzy to niewola w nędzy.
Tak, ale pieniądze to jest tylko środek wymienny, proszę pana. A myśmy, a, a w burżuazji, w kapitalizmie pieniądz to jest wszystko.
Wolność bez pieniędzy, ale ja nie mówię o środku, pan od rzeczy mówi.